Właśnie wbiliśmy 25 subskrypcji, więc zaczynamy z specialem na 25 subskrypcji. Zacznijmy. Pierwsze pytanie. Dlaczego nie daję miniaturek do moich filmów? Odpowiedź jest prosta, jeśli czasami widzicie, że tak wchodzę i tutaj widzicie ten znaczek. Zaraz go zakreślę. A tutaj z takim X-em, to znaczy, że nie mam tej karty, co znaczy, że praktycznie nie płacę za ten telefon, ale też nie mam tej numeru telefonu. A żeby jak ci youtuberzy, co są te osoby, które wiedzą, że są youtuberami, to wiedzą, że no, że żeby ustawić miniaturki, trzeba podać swój numer telefonu, a ja właśnie takiego nie mam. No więc to jest ten największy minus. Drugie pytanie. Dlaczego nie pokażę twarzy na 100 subskrypcji? Odpowiedź jest dlatego, że bym się czuł obserwowany. Wiem, że mnie nikt prawie nie zna, ale no ja dalej nie chcę być taki, że każdy mnie nagle zna. No tak w sumie to nikt mnie nie zna. Trzecie pytanie. Dlaczego teraz oglądam Brawl TV? Żeby było fajne tło, bo ja tak dobrze nie gram. Czwarte pytanie. Czy powinienem wbijać? Kogo powinienem wbijać? Surge'a, Edgara? To już napisz w komentarzu, co według ciebie. Kolejne pytanie. Czy zamierzam jakieś kolejne serie robić? Tak w sumie to nie. Jakby nic mi o tym nie wiadomo. Jak macie jakieś pomysły, to oczywiście piszcie w komentarzach tylko co się da. Mój największy pomysł to właśnie był z tymi najlepszy skin, ale to jest zbyt dużo kontrowersji według mnie. Przepraszam, że było cicho, ale sobie poszedłem po jabłuszko, żeby sobie zjeść coś. Chyba <laughs> jednak gram lepiej od nich. Myślę też na nagrywaniu mniej więcej z Akinatora. Kolejna rzecz, na którym koncie najwięcej lubię grać? No jakby na głównym to mam najwięcej w ogóle na wszystkiego mam tam najwięcej postaci i na drugich kontach tego nie mam.
Ej, nie róbcie tak jak ten El Primo, od razu strzelajcie gola. To by było na tyle w tym specialu. Jeszcze jedna rzecz. Na 25 subskrypcji miałem podać imię mojego współpracownika, ale współpracownik się jednak nie zgodził pod koniec. Więc podam moje imię, które możliwe, że... Chociaż. Albo dobrze. Może wiecie, ale po prostu moje imię jest takie, jakie mam na głównym koncie, tylko że na głównym koncie mam jeszcze 12. Wniosek wyciągnijcie sami. Myślę, że na shortach też jakichś, nie wiem, żartów nie mówić. Jakby jakieś żarty mi całkiem dobrze wychodzą. Oczywiście wszystko wpiszcie w komentarzu. Cześć.